Hematokryt. Co to za wskaźnik i o czym świadczą jego wartości? Tak więc hematokryt jest to jeden z parametrów morfologii. Pokazuje nam on gęstość naszej krwi. No można powiedzieć, że jest to taki marker, który po prostu pokazuje konsystencję naszej krwi. No i tą wartość hematokrytu dyktuje stosunek erytrocytów do osocza. No i teraz jak to się ma właśnie w przypadku HTZ bądź w przypadku bomby? Więc no, jak dobrze wiemy, wysoki poziom testosteronu niesie ze sobą wiele korzyści, benefitów, ale o nich teraz nie będę wspominał. Ale też ma jednak te skutki uboczne. No i jeden z tych skutków ubocznych jest fakt, że testosteron lubi, że tak powiem, popchać patykiem <laughs> nasz szpik kostny do tego, aby produkował właśnie więcej tych czerwonych krwinek. No i następuje erytropoeza, czyli proces produkcji krwi w naszym szpiku kostnym. A to niesie za sobą też, no niestety, ale wiele skutków ubocznych, w tym właśnie ta krew się nam zagęszcza. Ale teraz tak, jeżeli przy samej kuracji HTZ, jeżeli ktoś jest na to podatny i faktycznie potrafi nam nasilić tą erytropoezę, to wyobraźcie sobie, co się dzieje na dużych dawkach testosteronu, bądź jeżeli ktoś <laughs> rekreacyjnie dodaje sobie do tego inne środki, takie jak na przykład boldenon, anapolon, czy chociażby trenbolon. I tutaj wiadomo, że musimy dbać o te nawodnienie i takie 5 litrów to jest moim zdaniem spoko. Tak więc pamiętajmy o tym, aby dbać o te odpowiednie nawodnienie, ale to niestety też nie wystarcza. No bo o ile prawidłowe nawodnienie pozwoli poprawić nam sam hematokryt, no to niestety, ale zwiększona ilość tych czerwonych krwinek może bardzo szybko przejąć inicjatywę i po prostu się mogą namnożyć przez właśnie nasiloną tą erytropoezę, o której wcześniej wspomniałem.
Więc teraz jak możemy sprawdzić ilość czerwonych krwinek? Tak więc jak robimy sobie badania morfologii, to jest to wskaźnik RBC. No i teraz pytanie, jak obniżyć ilość czerwonych krwinek? No więc jeżeli zaczniemy faktycznie się tym tematem interesować, jeżeli zaczniemy przeglądać fora internetowe, rozpiski pseudotrenerów, no to zobaczymy tam naprawdę całą listę jakichś leków, tak? Od stosowania akartu, którego do dzisiejszego dnia widzę w rozpiskach, to jest totalną głupotą, bo akart nie ma żadnego wpływu na zmniejszenie erytrocytów, co najwyżej na ich agregację, do natokinazy, soku z grejpfruta, czy nawet leków na nowotwór. Tak więc no, ludzie naprawdę są bardzo nieodpowiedzialni i naprawdę no, można sobie zrobić tylko dużo problemu. Więc jak to wygląda w praktyce? No, niektóre z tych narzędzi będą w stanie nam poprawić, co prawda, tą morfologię. No ale będzie to tylko, że tak powiem, kosmetyk, bo sprawią po prostu takie, no, zrobią taki mechanizm, jak chociażby na przykład ograniczenie dostępności żelaza. No i to tak naprawdę nie naprawia nam całego problemu. No i tak, tutaj jeżeli chodzi o obniżenie dostępności żelaza, no to tak, mam tutaj właśnie na myśli dobrze nam znany IP6. No tylko właśnie należy pamiętać o tym, że IP6 stosujemy tylko wtedy, kiedy mamy właśnie bardzo wysokie te żelazo. A żeby to zbadać, nie wystarczy zbadać same żelazo, ale także ferrytynę. No i właśnie IP6 działa na takiej zasadzie, że upośledza nam przyswajanie tego właśnie żelaza i następuje jego obniżenie. Tak więc wyłączając już te fora internetowe, przejdziemy po prostu do konkretów, czyli jak najlepiej, najkorzystniej byłoby walczyć z tymi czerwonymi krwinkami.
Więc słuchajcie, żywotność erytrocytów trwa około 120 dni. Więc poza tym upustem, co do jeszcze chwila, co do upustu, to moim zdaniem ten upust to jest taka totalna już ostateczność, którą stosujemy już tylko w takiej naprawdę patologii. I pamiętajmy o tym, że upust krwi wcale nam tak do końca nie eliminuje problemu, bo problem się nawet nawarstwia z tej przyczyny, że po upuście krwi bardzo często jest zwiększona produkcja tych czerwonych krwinek. Czyli jak poradzić sobie z tymi erytrocytami? Uwaga, słowo klucz, a słowem klucz jest cardio. Tak właśnie cardio. Żywotność erytrocytów, jak wspomniałem wcześniej, trwa około 120 dni, ale my tą żywotność możemy skrócić. Jak wiemy, cardio zwiększa nam zapotrzebowanie na tlen, a ten tlen transportują właśnie erytrocyty. Tak więc czym więcej kręcimy tego cardio, tym erytrocyty potrzebują więcej tej pracy, więc szybciej się po prostu eksploatują. A co za tym idzie, jest ich po prostu coraz mniej. No i ten fakt możemy zauważyć chociażby właśnie u sportowców, między innymi biegaczy, którzy bardzo często mają właśnie niedobory tych erytrocytów. Więc jak sami widzicie, te cardio jest naprawdę bardzo ważne i pamiętajmy o tym, żeby kręcić cardio. Czy jesteśmy na HTZ, czy jesteśmy na bombie, zawsze te cardio powinno być kręcone. Czy jesteśmy na redukcji, czy jesteśmy na masie, pamiętajmy zawsze o tym cardio. Więc jeżeli już zadbaliśmy o ten najważniejszy czynnik, czyli właśnie kręcenie cardio, to dopiero teraz możemy pomyśleć o jakiejś dodatkowej, powiedzmy, suplementacji prozdrowotnej. I tutaj można by było pomyśleć o podniesieniu tlenku azotu, no bo jednak zwiększona ilość tlenku azotu rozszerza nam naczynia krwionośne, a to po prostu zmniejsza nam zlepianie się naszych krwinek. Dzięki temu mamy lepszy przepływ krwi, a jak mamy lepszy przepływ krwi, to też mamy mniej gęstą tą krew.
No i żeby zwiększyć ten poziom tlenku azotu, to można chociażby dorzucić sobie do suplementacji jakieś typowe pompery, przetreningówki na bazie L-argininy, AKG, cytruliny. Więc dlatego właśnie przetreningówki to jest świetny pomysł dla osób na bombie, dla osób na HTZ, żeby właśnie też zadbać o tą krew. Można by było też raz na jakiś czas wrzucić sobie jakąś małą dawkę, ćwierć tam powiedzmy tabletki jakichś leków na potencję, jakaś Kamagra czy Cialis. No i wprowadzić sok z buraka do codziennej suplementacji, w szczególności w okresach masowych, no bo jednak pamiętajmy, że to też ma tam trochę cukru, ale jak najbardziej będą z tego benefity. No i tak, wiem, że dużo osób też stosuje ten akard. Niby to nie jest jakiś strasznie zły pomysł, tylko pamiętajmy o tym, że ten akard to on nie rozrzedza nam krwi, tylko zmniejsza po prostu zlepianie się płytek krwi. No i on nie eliminuje tego problemu, tylko działa zapobiegawczo i moim zdaniem już powinien być stosowany, że tak powiem, w takiej ostateczności, żeby po prostu nie dostać udaru czy jakiegoś zawału. Tak więc podsumowując dzisiejszy odcinek, jeżeli nam zależy na prawidłowej gęstości krwi, to pamiętajmy o tym, aby pić odpowiednią ilość wody, najlepiej żeby to było z 5 litrów, o tym, żeby kręcić cardio, a najlepiej codziennie. Można się wspomóc suplementami, jakimiś boosterami tlenku azotu, arginina, AKG, cytrulina. Można wprowadzić też sok z buraka. A jeżeli to nie pomaga, to moim zdaniem najlepiej byłoby po prostu zejście z dawki czy zrobienie mostka,
Bo gęsta krew może mieć za sobą wiele powikłań, takich jak na przykład nadciśnienie tętnicze, problemy z erekcją, może występować bezdech senny, możemy dostać udaru oraz nawet zawału. Tak więc pamiętajmy o tym, że wszystko jest dla ludzi, ale róbmy te badania, kontrolujmy wszystko, róbmy to z głową, bo jednak zdrowie mamy tylko jedno.